Może masz podobnie jak ja, że jestem zwolennikiem takiej myśli, że wszystko jest w nas. Wszystko, co potrzebujemy do zmiany, do bycia w innym miejscu mentalnym życiowo, wszystko jest w nas. Tylko teraz zauważ, że nie wszystkiego używamy i nie ze wszystkiego jesteśmy i nie o wszystkim mamy świadomość, że to w ogóle mamy. <laughs> Ileś rzeczy wypieramy. Przecież zobacz, jak również znane Ci być może jest powiedzenie tego typu, że triggerują nas, poruszają w nas, porusza nas jakaś cecha innego człowieka, której w sobie nie akceptujemy. Więc zobacz, jaką my jesteśmy przestrzenią do samopoznania. I teraz, dlaczego ja to dzisiaj wszystko przychodzę powiedzieć? Przychodzę powiedzieć Ci, że cała masa wiedzy o Tobie, o Twoich umiejętnościach, kompetencjach, zasobach, nie umiejętnościach i nie zasobach jest w Twojej dacie urodzenia. Ileż tam jest treści w dniu, w miesiącu, w roku. W dniu, miesiącu, w roku dodanych do siebie, ale też w poszczególnych tych wibracjach. Jakie to jest ważne, jaka wibracja stoi koło której i która stoi pierwsza, która stoi druga. Dalej, dodać dzień plus miesiąc, tak zwany klucz wcielenia. Ileż tam jest głębokiej informacji, co jest do zrobienia, po co tutaj w ogóle, czego tu będziesz doświadczać, przez jaką matrycę będziesz postrzegała początkowo świat. Więc zobacz, że przychodzę dzisiaj powiedzieć, że my jesteśmy wyposażeni we wszystko to, co jest nam potrzebne do przeżycia naszego życia w taki sposób, żeby pobrać z niego wszystkie lekcje, które chcemy jako dusza pobrać i wszystko to, co jest nam potrzebne, żebyśmy my do świata dali taką jakość i wartość naszego światła, z którą się tutaj pojawiliśmy na ziemi. Co to znaczy? To znaczy, że każdy z nas ma tutaj robotę do zrobienia. Każdy, każdy, każdy. Niezależnie od tego, do czego cię wzywa serce, może tylko do bycia uprzejmym w obrębie społeczności dziesięcioosobowej, może tylko spełniasz się na tle własnej rodziny i bycia członkiem rodziny, może spełniasz się na tle dziesiątek tysięcy ludzi, do których mówisz, wokół których jesteś zauważalna i obecna, to naprawdę nie ma znaczenia. Każdy z nas przychodzi ze swoim charakterystycznym światłem, żeby tym światłem komuś rozświetlić drogę, żeby dla kogoś to był taki reflektor na jego drogę. I teraz jeżeli ja, ty, ktokolwiek przyjdziemy tu i będziemy siedzieć cicho w dyskomforcie, w niewygodzie, w niemiło mi, nieprzyjemnie mi, fokusuję się na czymś, co mnie osłabia, to my nie będziemy tego światła rozświetlać wewnętrznego i nie będziemy komuś przyświecać drogi. Zawsze jest ktoś, kto na ciebie patrzy, dla kogo ty jesteś przykładem na coś. Dlatego ta data urodzenia jest taka istotna, żeby sobie z nią po prostu pooglądać tą datę urodzenia. Dlaczego ona jest taka istotna? Bo czym innym przychodzi świecić osoba urodzona dnia powiedzmy 30, a czym innym będzie świeciła, chociaż to też będzie trójka, osoba urodzona 3 albo 21 albo 12. Wszystko trójka, ale już inaczej będzie ta osoba świeciła. I teraz jeżeli ja o sobie dowiaduję się o tym, co to znaczy, jakie jakości są we mnie na wyciągnięcie ręki, kiedy ja się rodzę 3, 12, 21, 30 powiedzmy, to jeżeli ja się dowiaduję, jakie jakości tam już są dostępne na wyciągnięcie ręki, to wtedy ja mogę zobaczyć, dlaczego ja z tych jakości nie korzystam. Co jest na rzeczy, że ja na przykład, no na przykład ja, 30. <laughs> Oprócz wszystkiego takiego, co mogłabym na ten temat powiedzieć, to jednym z darów i talentów jest mówienie. Mówienie, kreowanie, ruszanie słowem, dotykanie słowem, pisanym, mówionym, właśnie tylko głos, głos i wizja, tylko napisane. To mój dar, mój talent dla trójki to jest właśnie mówienie, narracja, prawda? I teraz jeżeli ja nie będę wychodziła z tym moim światłem do świata, tylko będę siedziała i też coś, co jest tą drugą stroną trójki, czyli będę czekała na pochwały, będę czekała na lajka, będę czekała na to, żeby mnie ktoś zauważył, pochwalił, to ja będę sama wtedy, jak będę taka czekająca, to ja będę sama gasiła swoje światło. Czyli teraz, jeżeli ja tego nie robię, to ja mam zobaczyć, dlaczego ja tego nie robię, przed czym ja się chronię, gdzie jest jakaś część we mnie, która mnie chroni i do tego jeszcze przed czym ona mnie chroni. I w ten sposób, poznając zasoby płynące z daty urodzenia, ja mogę głębiej, precyzyjnie zaglądać do siebie. Czyli ja jestem numerolożką, czyli ja mogę, oglądając Twoją datę urodzenia, głębiej i precyzyjniej zaglądać do Ciebie i pokazać Ci, co, kiedy, dlaczego, z czym tu przychodzisz, z czym się będziesz zmagać, co Ci będzie przychodziło z łatwością, I wtedy inaczej wychodzisz do życia, bo łatwiej ci jest zobaczyć, że potrzebujesz więcej jakości związanych z odwagą, więcej jakości związanych z poczuciem własnej wartości i wtedy precyzyjnie możesz też zobaczyć, gdzie nie dbasz o poczucie własnej wartości, gdzie sama rezygnujesz ze swojej wartości, gdzie twoja hierarchia wartości nie jest przede wszystkim przez ciebie honorowana. I taki przykład mi akurat przyszedł o poczuciu wartości, ale właśnie poczucie wartości też dokładnie widać z daty. Co ja mogę zrobić, żeby zadbać o to, żebym ja inaczej się czuła i żebym ja o sobie, ja w sensie ty, <laughs> myślała jako o osobie wartościowej. Bo co z tego, że ja będę powtarzać afirmacje, jak w moim głębokim wnętrzu jest zapisana informacja, że się do niczego nie nadajesz, jesteś nikim, cokolwiek nie zrobisz, to nic ci się nie udaje, jesteś życiowym nieudacznikiem. Teraz mówię z głowy, ale w każdym z nas zapisane są słowa, które myślę, że w każdym, myślę, że nie ma takiej osoby, która nie dostała takiego niezasobnego prezentu czy od rówieśników, czy od otoczenia, w którym się wychowywała. Z reguły ktoś przyszedł i dotknął takiego bolesnego miejsca, który dotyka bezpośrednio wartości. I wtedy jak dostajesz taką informację o swojej dacie urodzenia, to ty widzisz, dlaczego ci jest łatwiej do pewnych rzeczy, dlaczego ci jest trudniej. Jedna osoba będzie się spełniała poprzez pokazywanie się, mówienie, poprzez narrację, sztukę, artyzm, a druga osoba będzie się spełniała poprzez niewychodzenie właśnie do publiczności i bycia widzianą, ale jednocześnie może być dla kogoś, dla tysięcy ludzi może być użyteczna i pomocna, czyli i bez pokazywania twarzy, bez pokazywania swojego głosu, to wszystko jest tak w tej dacie urodzenia jest tak zapisane, do czego mi będzie bliżej, do czego mnie będzie bardziej ciągnęło, co będzie dla mnie budujące, co będzie dla mnie kształtujące, poprzez jakie działania ja będę bardziej pożyteczna i użyteczna dla świata. My wszyscy jesteśmy w takim połączeniu ze sobą i my wzajemnie sobie przynosimy te prezenty. Niektóre są takie nieatrakcyjne, że nie chcemy ich otwierać i wtedy Uciekamy od takiej osoby albo obwiniamy ją, albo inni winni, stosujemy taką retorykę inni winni, ale jednocześnie jak spotkamy kogoś, przy kim nam dobrze, to chcemy tam już usiąść i zasiąść na zawsze, a to też jest, wiecie, wszystko jest zmianą i też warto wyciągnąć z każdego miejsca te prezenty, te lekcje są takimi prezentami. Dlatego data urodzenia pokazuje precyzyjnie, co ja tutaj mogę, będąc wśród tej ludzkości, w której jestem, co ja tutaj mogę wnieść, co ja tutaj mogę, jakie przekonania moje mogę uzdrowić poprzez moje talenty, poprzez moje jakości, poprzez moje zasoby, bo większość, to już też nie chcę mówić, że chociaż no to się aż ciśnie samo na usta, że nie ma osoby, która nie miała w swoim życiu niewspierających też przekonań na własny temat, więc jeżeli idziemy z tymi przekonaniami i ich nie uzdrawiamy, tylko one dalej są w takim podręcznym tutaj kuferku, to przekonanie, niezależnie od pracy, ilości pracy, którą w siebie włożę, czy ty włożysz, niezależnie od tej ilości pracy, to przekonanie wyleci kiedyś z tej torby i wyleci w najmniej oczekiwanym momencie. Dlatego warto stawać do siebie, kiedy się ma dobrą kondycję, kiedy się jest w dobrym stanie, nie jak się już jest w takim stanie, że to jest taki przymus, a życie stawia przymusy i wtedy tak czy inaczej będziemy te lekcje odrabiać, bo po to tutaj przyszliśmy, więc my lekcje będziemy odrabiać o poczuciu bezpieczeństwa, o własnej wartości, o jakości, którą niesiemy przez życie. My te lekcje i tak, i tak odrobimy. I wtedy warto, jak się robi niewygodnie, chociaż początkowo niewygodnie, warto te lekcje stamtąd wyciągać, nie uciekać, nie pokazywać palcem na kogoś, bo ty, bo ty, bo ty mi to zrobiłaś albo ty mi to zrobiłeś, tylko stanąć i zobaczyć, co tam jest głębiej, dlaczego mi z tym niewygodnie, dlaczego ja ciebie chcę oskarżyć. Dlatego przychodzę, żebyś zatrzymała się, bo głównie mówię teraz do kobiet, żebyś się zatrzymała nad swoją datą urodzenia. I jeśli chcesz głębiej ją pojąć, ją zrozumieć, bez potrzeby powiedzmy sięgania po indywidualny portret numerologiczny, który oczywiście też możesz sobie zamówić, jak masz ochotę, na mojej stronie istotawprawdzie.pl. Natomiast jeśli chcesz przyjrzeć się w dobrym dla siebie czasie, wtedy kiedy ty chcesz swojej dacie urodzenia, to zapraszam Cię z całego serca do grupy, mentoringowej grupy dla kobiet, właśnie w oparciu o numerologię, ale Grupy, która pomaga właśnie odkrywać to, co jest moją domeną, odkrywać to, z czym mi będzie łatwiej, z czym mi będzie trudniej, odkrywać to, co to znaczy, że jest teraz właśnie na przykład numerologiczny rok globalnie dla wszystkich dziewiątka, jak to mnie zasila, co ja z tego mogę skorzystać, jak ja mogę z tego skorzystać, bo zmiany w naszym życiu są nieuniknione. Więc i tak, i tak nastąpią, ale jak będziesz dopasowywać swoje zmiany też do tej numerologicznej wibracji, która obowiązuje w świecie, to po prostu będzie łatwiej. One się będą lżej dokonywać. Twoja postawa mówiąca tak, decyduje o zmianie, decyduje o tym, żeby to teraz zobaczyć, tak, decyduje, żeby się temu przyjrzeć, sprawia, że twoja podświadomość też się otwiera na takie zmiany, na transformacje i takie głębsze właśnie transformacje, bo nie chodzi o to, żeby zgłębiać naukę, czym jest numerologia. Chodzi o to, żeby transformować, żebym ja dowiadywała się o sobie i żebym ja wiedziała, jak ja mam w życie wprowadzić to, co mi sprzyja, to, co mnie zasila, to, co zasila moich bliskich dookoła mnie, to, co jest ekologiczne dla mojego życia, dla mojego istnienia, dla mnie po prostu, a i co jest ekologiczne też dla ludzi, którzy są dookoła mnie. Także z całego serca zapraszam Cię do grupy, która po to powstała, żeby kobietom z tego 9. roku było łatwiej skorzystać, żeby kobiety, którym jest nie do końca wygodnie w życiu, mogły zobaczyć, gdzie jeszcze mogą zajrzeć, jak mogą sobie ułatwić. No i tyle. I zapraszam, zapraszam z całego serca. Dlatego zapraszam, bo sama błądziłam w swoim życiu, wielokrotnie nie stawałam po swojej stronie, a zmiany mnie i tak dopadały, więc później, kiedy mam tyle doświadczenia w tym, że można zmiany zrobić łatwiej, to bardzo moją misją poczułam, że jest dawanie kobietom tego miejsca, gdzie mogłyby spokojnie, w poczuciu bezpieczeństwa znaleźć dla siebie wskazówki, gdzie nie musisz już wielu rzeczy robić sama, bo przecież tak wielokrotnie powtarzam, zawsze jest ktoś, kto ma podobnie jak ty, zmaga się z podobnymi problemami i znajduje i znajdowała i znajdował rozwiązania na bardzo podobne kwestie, z którymi się gdzieś zmagała taka osoba w życiu, więc z całego serca Cię zapraszam do bycia w takim kręgu kobiet, w grupie, prywatnej grupie zamkniętej, więc jest Można. <laughs> Można stanąć do siebie, można się sobie przyglądać. Daj znać, odezwij się do mnie, jeśli chcesz poznać warunki, jak dołączyć do tej grupy, to ja z ogromną radością i miłością prześlę Ci informacje. Zapraszam.